Od dawna krążył w naszych głowach taki pomysł, aby powrócić do lat minionych, do człowieka, który po wojnie zamieszkał w Kłobuczynie. To były lata powojenne, tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Założył zakład fotograficzny, nazywał się Mikołaj Harbuz i on jako pierwszy dokumentował życie codzienne nie tylko Kłobuczyna, ale i okolic. Dojeżdżał wszędzie rowerem i robił zdjęcia.
Wiedzieliśmy, że pan Mikołaj Harbuz ma ogromny dorobek fotograficzny i zmierzenie się z tym wszystkim to będzie nie lada wyczyn. W tej chwili mamy w swoich zasobach około pięciuset zdjęć. To ten zbiór jest ciągle większy ze względu na to, że ludzie bardzo chętnie chcą udostępniać te swoje pamiątki, swoje rodzinne pamiątki. Chcą, żeby były pokazane gdzieś, żeby ktoś się nimi zajął, żeby je zarchiwizował, żeby po prostu nie leżały na strychach, zapomniane gdzieś, zakurzone.
Wystartowaliśmy w projekcie, który gdzieś tam co roku ogłasza Fundacja Porozumienie Wzgórz Dalkowskich, z takiego programu znanego Działaj Lokalnie. Tam nasz projekt zdobył akceptację.
Takimi sprawami jak archiwizacja życia społecznego zajmuje się Fundacja Karta, która stworzyła otwarty system archiwizacji zbiorów, gdzie można po prostu zamieszczać swoje zbiory. Odkryliśmy, że takie inicjatywy cieszą się obecnie bardzo dużym zainteresowaniem, że tych archiwów społecznych w Polsce powstaje coraz więcej, że to jest świetna okazja do tego, żeby stworzyć trochę inną historię, no nawet naszej ojczyzny, bo tak naprawdę te wszystkie małe, drobne historie tworzą ogromną całość. No i właśnie postanowiliśmy skorzystać z możliwości, jaką stwarza Fundacja Karta. W międzyczasie też nawiązaliśmy kontakt z Fundacją Mamut, z panem Rafałem Pawlakiem. Skorzystaliśmy z jego doświadczenia, wszelkich wskazówek, które nam bardzo ułatwiły pracę. Im nas więcej w tej inicjatywie, tym ten zbiór będzie bogatszy, ciekawszy i, no i należący do każdego.